Hej, te nasze góry, hej, te nasze lasy, hej, kaj się podzioły nasze downe czasy. Hej, kaj się podzioły nasze downe czasy. Hej!
I ruszyły Budy Łańcuckie, lewa strona. I pachołki strącone, tarcza obrócona, koniec konkurencji. Za chwilę badamy czas.
Hej, coś ja napłakał, ale mnie nikt nie słyszał. Za górami, za lasami, za dolinami.
I za. Następne Budy Łańcuckie, prawa.
Hej, górole, nie wita się, ma góralka dwa warkocze, podzielita się. Hej! Hej, bystra baba, bystra wodziczka, pytało dziewczę o Janicka. Hej, w lesie ciemnym, listku zielonym, hej, mój Janicek umilony. Hej, w lesie ciemnym, listku zielonym, hej, mój Janicek umilony. Hej, o Janicka, nie pytajcie se, bo on o tobie słyszeć nie chce. Tyś go wydała orawskim panom, teraz, teraz go nie załamał. Tyś go wydała orawskim panom, teraz, teraz go nie załamał. Hej, tam pod dachem, pościwie dacie, hej, podmuchuje czarny wiatr. Hej, podmuchuje, leci z nowiną, że idą ku doliną. Hej, podmuchuje, leci z nowiną, że idą ku doliną. Górale Czy ci nie żal? Góralu, wróć się do nas. Góralu, czy ci nie żal? Góralu, wróć się do
I konkurencja ukończona.
Spotkamy się.
I Białobrzegi wystartowały. Poganiani troszeczkę przez <clears throat> obco istotę.
Ptaszęta za wysoko, a mnie samotnej źle. Ptaszęta za wysoko, a mnie samotnej źle, samotnej źle. Ten bardzo idzie drogą, to powitam cię. Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie? Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie? Glory, glory, alleluja. Glory, glory, alleluja. Glory, glory, alleluja. Czy chcesz być mą, czy nie?
I konkurencja ukończona.
Glory, glory, alleluja. Glory, glory, alleluja. Czy chcesz być mą, czy nie, czy nie, czy nie?